Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Dzisiaj jest dzień Piotra Protasiewicza, pięćsetny mecz w lidze. Jaka to jest postać zarówno dla Zielonej Góry, jak i świato-, światowego speedwaya?
Dla Zielonej Góry na pewno ikona klubu, ikona miasta, można powiedzieć.
I świadomość tego, że to jest nasz chłopak z zielonogórskiego blokowiska,
Złamałem pierwszy raz sobie coś.
Tak? A co?
Piłkę grałem oczywiście, nie?
Mhm.
Pamiętam jak dziś. Tu biegłem po piłkę, tu, w tym miejscu. Tu biegłem, krzywo stanąłem. Złamałem girę tutaj, w tym miejscu. Jak się nazywał taki wuefista?
zielonogórska krew. W tym komercyjnym sporcie dzisiaj to jest chyba też bardzo istotne, że trzymamy kciuki za Piotrem, chyba jeszcze mocniej nie obrażę tu innych niż za innymi, bo on jest nasz, zielonogórski.
Bo kibice są do końca, od wschodu do zachodu słońca, czyli Pepe, nasz kapitan pogromca, i życzymy samych konkretnych wyjazdów, tak. Pierwszy wyjazd dziewięć dwa, Częstochowa.
Piotr jest takim łącznikiem tego żużla z lat dziewięćdziesiątych, przecież pamięta doskonale Morawskiego, kiedy nie wszyscy oglądający ten filmik, ten film pamiętają, jak Piotr zaczynał karierę. To jest nieprawdopodobne, chyba dwadzieścia osiem sezonów i jeszcze długo przed nim. A, a meczów można wymieniać z jego udziałem tyle. Ja mam w pamięci jego akcję w Bydgoszczy, gdy Falubaz walczył o życie, bodajże dwa tysiące siódmy rok, ale nie tylko. No jakbym usiadł i sobie próbował poprzypominać, to tych meczów byłoby sporo, tych kapitalnych akcji na granicy ryzyka. No to jest właściwie kwintesencja.
Życzę samych super punktów, więc sprawdzisz, jak to jest. Życzę średnich, wyższych niż ta, która była w dwutysięcznym roku, czyli fakt dwa przecinek cztery jeden siedem i to wiesz. Pamiętaj, oby zawsze twe wyjazdy były fresh. Kapitanie, tak to jest, to prosta sprawa. Dla nas wszystkich kibiców to jest ostra zabawa.
Ja pamiętam, jak Piotr miał odchodzić z Morawskiego wtedy, jeszcze w, przed sezonem dziewięć cztery i byliśmy razem z telewizją przewodową we Wrocławiu na zawodach jesienią. To z Rafałem Derżenkiewiczem tak się śmialiśmy, że, że we Wrocławiu Piotr będzie chodził yy, z taką kartką na plecach for sale. No i okazało się, że trafił do Sparty Wrocław. Przepraszam, oczywiście działo się to przed sezonem dziewięć pięć, kiedy Piotr przechodził z Zielonej Góry do Wrocławia.
Za chwilę będzie czuć metanol w sumie, dlatego każdy kibic, co to ogląda, to to zrozumie. Może skumać jak po lewej właśnie tutaj masz. Pepe, to twój pięćsetny start, trzymaj się tu man. Jedziemy dalej, to tu gramy stale, panie. Wszystko idzie i mamy to właśnie wypisane w planie. Jeśli chodzi o plan, który jest tu gotowy, jakby co przyleci jak neoplan, co plan startowy.
Idziemy na górę. Na górę idziemy.
Oni idą.
Nie no jak, loża bez pana to nie loża.
Nie, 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 ja nie chcę dzisiaj.
Nie? No ale to jedno zdanie.
Pan jest największy ekspert. Ładnie.
Dobra,
No, uśmiech.
Po Andrzeju Huszczy na pewno to jest wybitny zielonogórski nasz sąsiad praktycznie można powiedzieć z ulicy, także pełen szacun, podziw, pięćset meczy, coś wspaniałego, kapitanie, dziękujemy.
Zaczynał jeździć, jak ja zaczynałem karierę jako wirażowy. <laughs> Uśmiechnięty, grzeczny, taki życzliwy.
Widzę się, czy się nie widzę.
Był Huszcza, teraz jest Piotrek, tak? No, jakaś tam legenda, może potem będzie powiedzmy Patryk, no ale na tą chwilę jest taką ikoną Falubazu, tak?
Mam nadzieję, że jak się pojawi i wejdzie na stadion, to usłyszy właśnie cała publiczność to. Chodź, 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 pójdziemy się, przejdziemy i zobaczymy. Jakby co, oczywiście to na prędce składane te rymy, więc piąteczki zbijamy. Siemano, zapraszamy, to właśnie jest team Piotr Protasiewicz, więc zbijamy piąteczkę dziś. Yes. Yes. Pięknie to płynie.
Człowiek do rany przyłóż, przyjaciel, no, normalny człowiek, kolega.
Kolejny West Coast, dlatego pozdrawiamy wszystkich, którzy ochraniają, wszystkich, którzy oczywiście o porządek, bezpieczeństwo dbają, o wszystkich, którzy yy, się zaciągają, jeśli chodzi oczywiście o metanol, więc powiem śmiało, tu gramy i serdecznie kierownika drużyny pozdrawiamy, Tomku pięć, witamy serdecznie, dobrze będzie, wiem, wjeżdża kolejny motor, to Patryk Dudek Team, yeah, tak, mamy tą akcję, dlatego pozdrawiamy wszystkich, sami zresztą sprawdźcie, dzień dobry, tak jest.
Bardzo dobrze mi się współpracuje z kapitanem na starcie. Wykonuje moje polecenia, chociaż ja wykonuję polecenia sędziego, ale jest w porządku.
Mamy taką właśnie akcję, już teraz zobaczycie, że wjeżdża kolejny motor właśnie już po kierunku, to widzisz, man, jak to dzieje się i widzę, że tu wraca krokiem wielkim, trzymając właśnie te podstawki, jakby trzymał tu hantelki, ale hantelki, ale, ale jakby co, Protas, jedziemy z tobą stale. Czy będziemy w finale? Ja wiem, że tak, oczywiście za każdym razem, w każdym roku tak to czuję, fakt. Za każdym razem tu lecą pozytywne wieści, więc to muszę tylko delikatnie w tym momencie streścić. Nie używam właśnie tylko właśnie pięści, ale tutaj głośnik, który wrzuca takie treści i to treściwie, to płynie w alfabecie. Jesteśmy tu w Zielonej Górze, przecież o tym wiecie. Wiedzą starsi, wiedzą też młodzi, to jest właśnie Falubaz, o to chodzi.
Mówisz Falubaz Zielona Góra, no to między innymi myślisz Piotr Protasiewicz, nie? Tym bardziej gdziekolwiek nie pójdziesz, jeżeli jakiekolwiek sporty motorowe chciałeś uprawiać w naszym mieście, no to co, no, żużel dla młodych, ewentualnie gokarty. No, no, no w gokartach to samo, znowu jest Piotr Protasiewicz. Co prawda nie ten sam człowiek, ale, ale też jest.
A jeszcze jedną rzecz powiem tutaj właśnie, kapitanie, życzę samych punktów piętnaście i samych pełnych kompletów, jeśli chodzi o wyjazdy twe. Do zobaczenia, widzimy niebawem się, ale nie, wyjeżdża kolejny widz, który chce w tym momencie powiedzieć coś jeszcze.
To jest Michał Materla polskiego speedwaya. Waleczny, waleczne serce i w samych superlatywach po prostu trzeba się na niego, na jego temat wypowiadać.
Piotrze, Pepe Racing, ja to wiem, numer jeden pięć jeden, jedziesz dzisiaj mecz.
Postać bardzo pozytywna, e, bardzo wesoła,
Zielona Góra.
e, jest bardzo koleżeński, e, no i wzorem sportowca.
Więc jedziemy, w, w, jest gotowy, oczywiście tu startuje zaraz motor żużlowy.
Dobra, wszystko, jaki wynik?
pięćdziesiąt do czterdziestu. To jest piękna rozkmina, nieraz krzyczą to kibice, czytaj z ojca na syna. Właśnie przyprowadzane na stadion są dzieciaki tak dokładnie przez swoich rodziców, bo wcześniej tak to w tym raporcie kładę. Właśnie tych rodziców przyprowadzał tych małolatów tu dziadek, więc to idzie tak z pokolenia, tego dalej nie zamieniasz, tego nie zmieniasz. Jest jedenasty, sprawa prosta i tylko tu trzymamy kciuki, trzymać będą starsi, będą młodsi, będą wnuki, wszyscy, którzy zresztą przyjdą, wszystkie panie i panowie, dlatego tylko jedno w tym momencie powiem, że tu wszystkie łuki będą zajęte, póki co są puste, bo za dwie godziny tutaj mecz jest. Do końca zawsze manetka przed startem głowa, a w prawo, w lewo lub każdy tu startuje, cóż, więc to skradło. Jakby co, sorry, <laughs> skręcam i madło, ale by prawie to nie siadło. Dobra, sorry, jakby co, widzę, że już miało kilka cięć. Sorry, kanoniku, za te kilka spięć. Mam nadzieję, że cięć nie będzie w tym momencie, ale to było naprawdę dobre i piękne.
pięćdziesiąt do czterdziestu, więc jestem optymistą.
pięćdziesiąt do czterdziestu to tu inaczej nie widzę tego dzisiaj, nie?
Łeb w łeb, y, trzynasty wyścig y, rozstrzygnie, że Falubaz osiągnie wyższą przewagę niż cztery punkty, będzie czterdzieści dwa trzydzieści sześć.
My też byliśmy trochę zaskoczeni, bo ten tor był taki sam jak na treningu, tak mi się przynajmniej wydaje.
Wiesz, że tak się zdarza, ale zdarza też się, że wszystko idzie pięknie, idealnie i tu zgrywa się. Dlatego to śle, dlatego kręci się zębatki. Wszystkie oczywiście kręcą to tu łapki i musi być to przekręcone, wyczyszczone, czyste. Inaczej nie będzie odebrane przejrzyste. Inaczej nie pojedzie, nie będzie w gazie i nie będzie trzech punktów w tym biegu tu w falubazie, więc tu musi być dopracowane pieczołowicie i szczegółowo. Musi być to zrobione z głową. Dlatego czy jest dobrze, czy nie jest dobrze, czy jest bardzo dobrze, czy źle, Piotrze, zawsze wspieramy cię.
Z pełnym szacunkiem do kapitana.
Oh yeah, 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 yeah,
Również dziękujemy.
Z pełnym szacunkiem do kapitana.
yeah.
Za co? Dajemy łańcuszek? Tak. Siadaj na motocykl.
Drony są?
Tak. Mały zapłon, duża dysza.
Też mi się wydaje, że stary takie kop skop i...
No zjechał mi chuj, no.
Dziwnie, dziwnie jest tak
Ale jechać tak samo jak w poprzednim meczu z Gorzonem?
Tak samo inny silnik.
No co porównać?
No tam ten był lepszy na treningu, nie? Nieznacznie, ale lepszy był.
Ale wiesz, jakie to jest porównanie na treningu?
No start się przed w porównaniu do tego, co było na treningu. Wchodzą już te reklamy? Bo Norbert idzie.
siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt pięć, czterdzieści trzy, sześćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, a zatem jest to samo cały czas.
To, to nie zmienia się za mocno.
Tylko że weź pod uwagę, że troszkę szerzej jadą, a zatem szybciej.
Tak. Szybciej, tak.
To, to trzeba wziąć pod uwagę. Czasy nie, niekoniecznie muszą mówić prawdę.
tak, Ale szerzej jadą.
Yeah, I see this when you pass you. You look back and...
Jacek, jak to robicie?
Kurwa, cały dzień siedzą na warsztacie.
Ale czarny papier i te wszystkie te na zero i później. Mam moi to samo.
Ale to kurwa, powiem ci, Robson siedzi tyle, że...
Ja wiem, no, oni, oni godzinę jedno kolano robią. Nawet lepiej, nawet lepiej, nie?
Kup im polerkę. Robią kurwa na polerce też chłopaki.
Też, też, koniec na polerce robią.
Na polerce, tak.
Na początek grubo, później wiesz, żeby kamienie zeszły?
Zostaw ich chuja, dobrze wygląda.
Nie, ja wiem, ja wiem.
Szybko jeździ.
Nie, oni się pytają.
A, to wiesz, ja nie wiem, bo znaczy ja widzę, ale to jest specjalista jest Robson.
To ich, bo oni mają... Bo oni z, z twoimi chłopakami, wiesz, mają competition.
Za daleko się. Płot go miałeś!
Who is going fourteen?
fourteen, Jewchen and Vaculik.
Yeah, and fifteen.
fifteen, uh, Vaculik and
Wymieniał się?
Mamy nadzieję, że teraz będzie pięć jeden w tym biegu i wygramy ten mecz. Tak jest.
Iba to stale nejaká kurva do iba do piči, kurwa. Daleko.
dziesięć procent, jak to mówią, talent, dziewięćdziesiąt procent ciężka praca i tak jest stale, to niebywałe, ale jak na nich tu patrzę, wiesz, mówię, jak tak dziwnie można skręcać w lewo, man, kręcić się, jeśli chodzi o to, co tu każdy zrobić może, chodzi mi właśnie o wyginkę na motorze.
Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.